Buddyjska modlitwa przebaczenia. Jeżeli skrzywdziłem kogoś w jakikolwiek sposób, świadomie czy nieświadomie z powodu mojego własnego zamętu, proszę o wybaczenie. Jeżeli ktokolwiek skrzywdził mnie w jakikolwiek sposób, świadomie czy nieświadomie poprzez własny zamęt, wybaczam mu. I jeżeli istnieje sytuacja, w której nie jestem jeszcze gotowy przebaczyć, wybaczam to sobie. Za wszelkie momenty, kiedy krzywdzę siebie, negowanie siebie, wątpienie w siebie, bagatelizowanie siebie, osądzanie siebie lub bycie niemiłym dla siebie z powodu mojego własnego zamętu, wybaczam sobie.